Elo, oto moja pierwsza historyjka Roblox. Zapraszam, oglądajmy. Tytuł: Niezwykłe spotkanie.
Na czacie, kto chce na grupkę, pisze ABC.
ABC.
To ty chciałaś na grupkę?
Tak.
Na grupce Sigma Alex 23 dodał Itzo Nikola.
Elo, dodałam nową osobę.
Wszyscy powiedzieli siema oprócz jednej.
No hej.
Ej, no dobra, jak już mamy komplet, to może robimy face reveal.
Wszyscy powiedzieli ok.
Nie! A three?
Dobra, to ja zacznę. Jestem Wiktoria, mam 17 lat i to ja.
Piękna.
I ładna.
Inni powiedzieli spoko.
To teraz ja. Nazywam się Teo, mam 18 lat i to ja.
Wszyscy powiedzieli cool.
To teraz ja.
Ej, przerwałaś mi.
I nie popłacz się, lol. To ja jestem Scarlett, tak, to ja bogini, mam 17 lat. I to ja.
Wszyscy powiedzieli MM ładna.
Dobra, to teraz ja. Jestem Wiktor, mam 18 lat i to ja.
Mój bestii.
Reszta powiedziała spoko.
Mogę teraz ja? Dzięki. Ja jestem Julia, mam 17 lat i to jestem ja.
Cool.
To teraz ja.
Part 2 na 20, like.